Idziesz na lewo i patrzysz tak samo te półki. I tam na półkach różne takie pierdoły militarne za 100 kafli się respią.
A, no spoko.
No, dzisiaj byłem kilka razy i powynosiłem tego wciul. O kurwa, idę do tego. No i znowu kurwa Crossroads, ale to idziemy po paczkę. Jest, biegnie już gościu na medyka. Na górę pobiegł. Chłop.
No ja z tym to nic nie zrobię.
Widzisz go?
Tak, dwóch.
Dwóch. Jakby się zatrzymał i bym go widział, to pruję od razu zamki.
Przebieg dalej, idzie na...
Na chwilę.
Oni idą od razu, tak, na chwilę. Gościu spojrzał tutaj na naszą stronę, ale nie zobaczył nas.
Jesteś pewny?
Mhm. No poszedł dalej. Miał jakąś długą broń z tłumikiem. O, w mordę.
Na start. Co, idziemy lewą stroną? Już?
Tak, ja już.
Nie wiem, wchodzimy na środek po nich, czy nie? Coś słyszałem z lewej. Czy to ciebie? Ty przebiegłeś już?
Nie, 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 na wprost.
Nie. Zabiłem kolesia.
Tak. Dlatego ja się zatrzymałem i go zobaczyłem.
Nate!
Granat. Wycofaj, jest za tym.
Gdzie? Drugi biegnie, widzę go. Zaraz go zdejmę. Leży.
Bo uważaj, flesze poszły.
Ty jesteś gdzie?
Po prawej, na wagonach.
Na wagonach? Dobra. To ja kitram przy czerwonym i ładuję maga. Bo jestem pusty już.
<laughs> Ja będę budował kamień.
Co?
Ja będę budował kamień.
<laughs>
Albo krzaki.
No kurwa.
No.
Dobra, różnicy za bardzo nie widzę. Na ustawienie.
Ale żebym skoczył. O kury.
Ja pierdolę, co ty robisz?
Chcę tam skoczyć. Co, zablokowali? Dobra, nie skaczę już.
Nikogo nie widzę.
Ty dawaj na prawo. Na Marka.
Teraz?
No. To wtedy otworzysz Marka, ale teraz to nie otworzysz. Teraz to i tak już za późno.
No. Nie widzę żadnego ruchu. Nie mogło być tak kurwa wcześniej? Dobra, schodzę na dół. Za nami.
No to ja ciupłem.
To ty strzelałeś?
Nie.
Przecież strzelał przed chwilą ktoś. Od dormu.
To nie usłyszałem. A, no.
Lewą czy na wzgórze, na medy?
Możemy na medy się udać, ale najpierw start zobaczymy.
Na lewo?
Tak.
Goście! Masz go?
Jednego zabiłem, drugi.
Gdzie jest drugi?
Zabity.
Dobra. Co? Nic.
AK-74 potrzebujesz?
N.
To nie.
Jest ten, na checkpoincie.
A, bot.
Tak. Ja podbiegłem. Do checkpointa, bo mnie chyba widział. Jestem przy samym checkpoincie, nie wiem gdzie ty jesteś.
No jestem na górze jeszcze.
Snajper się na kogoś czai. Na tym. Przy ZB dwójce. Ruszyłeś się?
Tak, ja chodziłem na górze.
To nie na górze. Dobra, przy checkpoincie ktoś jest. Albo bot, albo gracz. Ta.
Эй, земляк, мы стрелять не хотим, мы так наблюдаем.
Jeden leży.
Вон он, упырь.
Leży drugi. Skitrałem się. Przeładowuję. Biegnę do czerwonego kontenera. Albo jeszcze stasz luknę.
Okej.
To jeszcze stasz sobie zobaczę.
Ktoś tu mi biega.
Ty mi tu biega? Koło mnie jest.
Gdzie jest?
Za płotem.
Czekam, aż się cofnie.
No jest przy checkpoincie, przy mnie zaraz.
Kurwa. Nie obiegnę tak tego.
Dycha, dycha, nie? Ledwo.
Dostał po bani. No, tu jest dwóch.
A dobra, czekaj, czekaj, uważaj, granat.
Uciekaj, ja też rzuciłem.
Dobra, spoko. Idę, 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 a.
Kurwa, krwawie, grubo.
Dzięki, czekaj, zaraz go załatwię. Gdzie on był?
Pobiegł do środka, tak jakby. W checkpoincie do środka, tam do bramy. Ta biega, tu chodzi. Gdzieś tam leży.
To ja.
Uważaj, gdzieś tam na dole. Ja wyjdę dołem.
Ty?
Ta. Jest, przy furgonetce. Furgonetka, pomóż. Zabiłeś go. Albo ja go zabiłem.
Ja. Ja strzelam w ślepo.
Dobra, ja się muszę połatać. Musiałem ja go zabić.
Ja też.
Tylko uważaj, bo może żyć, bo widziałem, jak leżał, więc... Zaraz zobaczę na zadania. Gdzie jest ten? Tak, zabity. Zabiłem go. Dobra, jest. Zmieniam maga i tam idę.
Tak, ja muszę się przeładować. Przecież puste magazynki.
Możesz to osłaniaj. O, tego, ulacha. Dobra, wyrzuciłem kask.
Ja w budynku.
Dobra. Bolts. MP5. Dobra. Ty jesteś w tym budynku, tak?
Tak.
Dobra, to ja tam podbiegnę. Dobra, to gościa mamy przy następnym tym hangarze.
Co?
Tam, gdzie pendrive'y. Tak, poszedł do ciężarówki.
No, nie, jest na końcu, położył się, czekaj. Jest na końcu w rogu po prawej stronie.
A to ja mówię o innym w takim razie.
No to jest w środku. Jeden jest w środku.
Ja patrzę od auta w lewej.
Ty biegasz?
Tak, ja wbiegam.
Ja jestem przy tym wanie na lewo.
To jeden jest w środku.
Ja tylko jednego widziałem.
No.
Obejdę dookoła, panie.
A. Granatów nie mam.
Ja mam. Z której strony jest?
Z twojej strony jest przy filarze od razu i wcelowany jest w moje drzwi, nie?
Ta, widzę. Widzę go. Moment, moment, chłopie. Już. Trup.
No. Bardzo dobry deal.
Dobra, jestem w wagonie, gdzie jest ta paczka, nie?
Można by było się ekstraktować.
No, też bym chciał. To uruchomić prąd i dzida, nie?
Tak.
Dobra. Tyłem idziemy, rozumiem.
Tak jest.
O, miałem lekką ścinkę tutaj, ale już jest znowu normalnie. Tu przynajmniej jest płynnie, kurwa. Czekaj, skaw jest.
Девка, ёба!
Schował się. Dostał 3 strzały i przeżył. Wyjdę na pociąg. Jest, dobra, mam go. Leży.
<laughs> Usłyszę tylko, a pa! Ty chcesz difula?
Nie, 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 nie. Bierz, ja mam tego sporo.
Cygarety, cygarety.
Drzwi są otwarte na prąd. Ja bota lutuję.
Okej.
Klucz. Ej, ZB13. Tak? Chyba to był ten strzał.
Nie wiem właśnie, nie powiem ci.
Wracam do pociągu.
Dobra. Ja tu sprawdziłem, co chciałem sprawdzić. Widzę ciebie.
Tak. Byśmy musieli tylko ten prąd włączyć. Środkiem idziemy przez magazyn?
Czekaj, to ja pójdę odpalę.
Ja idę z tobą.
Nie no, to odpalić i wychodzę.
Idę z tobą, stary. Jak mnie ktoś zajdzie, to będę miał dopiero. Odpalone, tak?
Daję.
Dobra.
Ten jeszcze jeden stash jest przy drzewie, nie wiem, czy go robimy, czy nie.
Jak chcesz.
Trup leży na górze. Czy to jest gracz? Kurwa, nie wiem, ty. Pierdolnąć w niego?
Nie wiem gdzie.
Trup, to jest trup. Na górze. Głowa. Dobra, pierdolę, idę do tego. Jest na dole gościu, widzisz?
Nie.
Wchodzi tam, na dole chodzi. Zeskoczył na dół. Tak jak my mamy ekstrakt.
A, do piwnicy.
Ta. Uważaj, tam. Jest, ucieka, ucieka, strzelił. Jest na górze. Na górze. My możemy się ekstraktować, on ucieka.
Gdzie on jest?
Pobiegł na nową konstrukcję. Na starą.
Co to?
Pomóż, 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 gościu mi do mnie pruje. Ginę.
A, dobra, to ty.
Tam, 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 tam. W kącie był. Muszę się zbandażować. Szybko, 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 szybko. Całego mnie zbił.
Cicho, pilnuj, pilnuj, pilnuj.
Możesz zabić go?
Nie. Nie, zabity.
Otwieram pokój i się ekstraktuję, panie.
Zabiłem gościa.
Ja go też obiłem, ale... Kuźwa. Otwieram. Ale zawał serca, nie? Gnój skampiony. Czekam na ciebie.
Daj mi chwilę, tylko zbiorę z niego
A, tylko się pośpiesz, bo ja nie mam już ammo.
gnata. No, ja tym bardziej.
Ostatni magazynek. Ale że on nie zginął, nie? Z 9 piątek to ja pierdolę.
No ja tak strzeliłem i tak słyszałem takie a. Mówię, o.
No, bo ja wlazłem, skampiony siedział. Dobra, chopanie.
Czekaj tylko, to masz jeszcze te pianki za 100 coś, dwie sztuki miał.
Chłopie, bo ja jestem ledwo żywy.
Ale ja myślę, że co? W plecaku ma dwie pianki, ja nie mam gdzie tego zmieścić.
Dobra, dobra. Jeden musi coverować. Nie, nie bądź zachłanny, chłopie.
Tuszonki. Nie biorę tego. Tfu, tfu, tfu. Bierz te, coś nam się przyda. Ja nasłuchuję.
Jakie pianki miał.
No te duże.
A, to nie, wziąłem telefon tylko, dobra, idę. Do misji mi się przyda. Dobra, szybciej, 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 szybciej. Boż.
Ten ładny rajdzik. Tyle graczy? Uuuu.
Siadło.